Dzień dobry wszystkim. Dzień Dziecka. W tym dniu przedszkole zawsze radosne, pełne gwaru i muzyki, dziś jest puste i smutne. Jeszcze pamiętam, jak rok temu z okazji Dnia Dziecka wasze panie przygotowały dla was przedstawienie Brzydkie Kaczątko oraz moc atrakcji wokół przedszkola. Ale i dzisiaj, w dniu waszego święta, choć nie możemy się spotkać w przedszkolu, przygotowałyśmy dla was niespodziankę. Uwaga, usiądźcie wygodnie i za chwilę niespodzianka. Zapraszam.
Witam wszystkie dzieci. Zapraszam na spotkanie z Julianem Tuwimem. Zobaczycie i usłyszycie swoje panie. Wiersz Okulary w wykonaniu pań Moniki i Angeliki.
Biega, krzyczy pan Hilary, gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał, maca szlafrok, palto maca. Skandal! Krzyczy, nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary.
Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, parska sapie. Szuka w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chce odrywać, już policję zaczął wzywać. Nagle zerknął do lusterka. Nie chce wierzyć. Znowu zerka. Znalazł, są. Okazało się, że je ma na własnym nosie.
Rzepka w wykonaniu pani Kasi, Dagmary, Moniki i Ani.
Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka jędrna i krzepka. Schurpać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek nieboże. Ciągnie i ciągnie. Wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcię. Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogo ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Przyleciał wnuczek, babci się złapał. Poci się stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Zawołał wnuczek szczeniaczka mruczka. Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek, pomóż nam, kiciu. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc woła kicia kurkę z podwórka. Wnet przyleciała usłużna kurka. Kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżynką wąską. Krzyknęła kurka, chodź no tu, gąsko. Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Leciał wysoko bocian długonos. Fruńże tu, boćku, do nas, na pomoc! Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielona żabka. Złapała boćka, rzadka to gratka. Żabka za boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. A na przyczepkę kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała chrapkę.
Tak się zawzięli, tak się nadeli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicie, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boćka, bociek na żabkę, żabka na kawkę i na ostatku kawka na trawkę.
Abecadło przeczyta dla Was pani Paulinka, Marysia i Julitka.
Abecadło z pieca spadło, o ziemię się hukło, rozsypało się po kątach, strasznie się potłukło i zgubiło kropeczkę.
H złamało kładeczkę. B zbiło sobie brzuszki. A zwichnęło nóżki. O jak balon pękło, aż się P przelękło.
T daszek zgubiło
L do U wskoczyło. S się wyprostowało. R prawą nogę złamało. W stanęło do góry dnem.
i udaje, że jest M.
Panie Natalia, Paulinka i Agnieszka w wierszu Warzywa.
Położyła kucharka na stole kartofle, buraki, marchewkę, fasolę, kapustę, pietruszkę, selery i groch. Och, zaczęły się kłótnie, kłócą się okrutnie. Kto z nich większy, a kto mniejszy?
Kto ładniejszy, kto zgrabniejszy? Kartofle, buraki, marchewka, fasola, kapusta, pietruszka, selery czy groch.
Ach, nakrzyczały się, że strach. Wzięła kucharka nożem ciach. Pokrajała, posiekała kartofle, buraczki, marchewkę, fasolę, kapustę, pietruszkę, selery i groch. I do garnka. Hop.
Słoń Trąbalski. Przedstawią Wam panie Beata, pani Ela, Patrycja i Natalia.
Był sobie słoń, wielki jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń, lecz straszny był zapominalski. Słoniową miał głowę i nogi słoniowe, i kły z prawdziwej kości słoniowej, i trąbę, którą wspaniale kręcił. Wszystko słoniowe, oprócz pamięci. Zaprosił kolegów słoni na karty. Na wpół do czwartej. Przychodzą, ryczą. Dzień dobry, kolego. Nikt nie odpowiada. Nie ma Trąbalskiego. Zapomniał, wyszedł. Miał przyjść do państwa krokodylów na filiżankę wody z Nilu. Zapomniał. Nie przyszedł.
Ma on chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i śliczną słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonięta.
Ale ich imion nie pamięta. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła Trąbek, Bąbek. Córeczce na imię po prostu Kachna, a ojciec woła Grubachna, Wielgachna. Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli. Tomasz Trąbalski. I mówi: jestem Tobiasz Bimbalski.
Żonę miał taką, jakby sześć żon miał. Imię jej Bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada: idź do doktora, niechaj cię zbada, niech cię wyleczy na stare lata. Więc zaraz poszedł do adwokata i do rejenta i wszędzie mówi, że nie pamięta. Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem. Może kto z panów wie, czego chciałem? Błąka się, krąży, jest coraz później, aż do kowala trafił, do kuźni. Ten chciał go podkuć, więc oprzytomniał. Przypomniał sobie to, co zapomniał.
Kowal go zbadał, miechem podmuchał, zajrzał do gardła, zajrzał do ucha, potem opukał młotem kowalskim i mówi: wiem już, panie Trąbalski, co dzień na głowę wody kubełek oraz na trąbie zrobić supełek. W sekundę trwało i w supeł związał trąbę wspaniałą. Pędem poleciał Tomasz do domu. Żona w krzyk. Co to? Nie mów nikomu. To dla pamięci chciałem. Co chciałeś? Nie wiem. Już zapomniałem.
Goszcząc dzisiaj w waszych domach, przekazuję wam, drogie dzieci, najlepsze życzenia słońca i radości, dużo czasu na zabawy i podróże, moc uścisków, uśmiechów wiele w dni powszednie i niedzielę.